Brings presents to them that's been good all year. All the other ones, all the naughty ones, he punishes. What about you, boy? You've been good all year? You see Santa Claus? You better run, boy. You better run for your life. Na renifery chłopcze, to nie mój poziom. Moje sanie ciągnie czarny kozioł. Dzieci proszą mnie o zabawki w listach. Zamiast tego przynoszę im kolenty antychrysta. Tryska krew, nie łeb odrąbał. Zamiast śniegu spada wodorowa bomba. Wjeżdżam jak kombajn grubek przed kolak. A w znajdziesz ludzkie ucho z resztą płaku. i na na terwot rzucamy na grill. Silent Night zamieniony silent kill. stały sił jak wilk nosą do księżyca rycie. Krabiemy życie, możesz błagać i krzyczeć. W fabryce elfy wiem ponad godziny Produkujemy wszystko od broni do heroiny Całe rodziny skuci łańcuchem tkacze Przyjął buty Jordana i portfele Versace Tym pojebanym światem rządzi strach i folca. Dzieci prostytuują się na miejskich dworcach Matka zabiła ojca, nie wytrzymała dłużej Na wigilijnym stole mięso ze szwedzkich kuszek W garnku dusze z to jest okropne Żywe trupy zamiast kolędników jęczą pod oknem Zanim cię potnę i skonsumuję ze strętem. W rodzinnej atmosferze zaśpiewamy kolędę No to co? Przed kolacją wypadałoby zaśpiewać jakąś kolędę? Kolejną... No, no tak, no dokładnie tak, tak, tak. Na 3-4 zaczynamy, tak jak już mówiłem wcześniej, od wysokiego F. do <laughs> do Dzisiaj raz do roku, żeby wyjść na miasto Znasz go, nie od dziś, to przecież gwiazdor Świat łagasnął, świat już zasnął A on wyszedł na rzecz, żeby mordować z pasją Pod maską dobroczyńcy, kryje się szaleniec Diabeł w ludzkiej skórze Z uśpionym sumieniem W każde Boże Narodzenie szuka naiwnych ofiar, ślady zębów, nareszcie okaleczonego tłowia Ludzie to jego prowiant Jest w ciągłej podróży, zabiera na pamiątkę oczy Język uszy narasta w krwi skrzepniętych korzów A ty wyglądasz jakbyś robił pompki na nożu Leżysz na łożu śmierci Coraz bliżej zgonu on weźmie twój portfel i klucze do domu Chcesz pomóc swoim bliskim, bo wiesz co ich czeka Lecz jest już za późno, by się kryć i uciekać tu karłat na rzeka, przez cały przedpokój Rzeźniki a agonale krzyki broku Wokół nikt nie ma nic poza śmiercią Z otwartych piersi żebra żałości sterczą Wyrywa z chęcią każdy wartościowy organ Wigilia to dla niego wynaturzona orgia Z przysiągniętego worka powoli krew się sączy A on się swój wrażasz pełen ludzkich kończyn No właśnie drogi dzieci Już niedługo północ Trzeba się kłaść do łóżek Chyba, że chcecie jeszcze jedną opowieść No to słuchajcie uważnie W pokoju unosi się zapach domowej babki Wiewiórka przy ognisku grzeje zamarznięte łapki Pierwsze płatki śniegu przynoszą nam zimę A ja wjeżdżam ci na chaos z chujem twardym jak himet Wszyscy uderzyli w kimę, północ na zegarkach Mam kotiu Mikołaja, tu z czarna kominiarka Zgarniam wszystko, co szybko się sprzedaje w dziedzinie niszczenia świąt, mam pierdolony medal. Jestem jak Jedi, niewidzialny jak Ghost Otwarcie ze mgłą jest rzeczą pana, nieprostą Zrymia się twoją szostrą, poziom w stylu Bonda. Bo w świetle księżyca bardzo ponętnie wygląda. Moje jądra zamiast spermy produkują troszeczkę, Brakluję się dwa razy, wołchając i zgrabną stopy. Jestem tędy szystą kobiet, no mnie wybrany gust Wyrucham wszystko co ma cycki i puls Wiecie już, że złe dzieci czeka kara łamuje się przez taras Przychodzę po haracz, to to z chat wypierdalam Znajdziesz na ludzkich bazarach A w sypialni twoich starych wyjmuję A twoja stara jak na jej wiek serio o samego rana Znajdziesz ją na stronie rosy tak Żeby młodzi chłopcy zaraz po szkolnych zajęciach Mogli w domowym zaciszu przepaczki te na Te święta twój tata wyruszy w krótki rejs Do kapcia, przy Się tobą. Siadam ci na mordę Tak żeby poczęstować przetrawionym rabionym portem Wycieram dupę w kondrę. Podcinam gardło, wyrzucam przez okno z zawinięte w przecierabło. Rano znajdziecie miejski cieć Zciśnięty w grupę kablem Podłączającym sieć Będziesz mieć krótki listik, Stunięty do rąk Tak kończy każdy hejter wesołych świąt Merry Christmas And go fuck yourself Santa Claus only brings presents to them that's been good all year. All the other ones, all the naughty ones, he punishes. What about you, boy? You've been good all year. You.